W piątek jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku otwarto w Bielsku Białej wystawę malarstwa Karola Palczaka, nagrodzonego dwa lata wcześniej Grand Prix czterdziestego czwartego Biennale Malarstwa Bielska Jesień. Kuratorem wystawy Tym, co teraz widzę, był Piotr Rypson. Nagrodzony artysta mieszka w swej rodzinnej miejscowości, czyli podkarpackiej Krzywczy, dokąd wrócił po studiach na krakowskiej A S P. Rodzinna wieś, jej pejzaż, przestrzeń i atmosfera stanowią nieustającą inspirację dla Palczaka. Na wernisaż przyjechała rodzina i modele artysty, którzy pozowali do zdjęć przed obrazami, na których zostali uwiecznieni. Tytuł wystawy Tym, co teraz widzę, nawiązuje do słów Ludwika Wittgensteina z Uwag o barwach. Czym właściwie jest świat świadomości? Czy nie moglibyśmy powiedzieć tym, co teraz widzę? Palczak powraca do tradycji nastroju, czyli Stimmungu, słowa klucza nadającego zmienny sens i nieprzewidywalną potencjalność także znanym rzeczom, które transformują i zmieniają się na naszych oczach w coś obcego, dziwnego, groźnego, widzianego jakby pierwszy raz. Słowo Stimmung jest tu o tyle adekwatne, że odwołuje się do dziewiętnastowiecznego malarstwa monachijskiego, które wychodząc z realizmu i warsztatowej biegłości miało ambicje pokazać jakiś naddatek nie dający się wyrazić słowami. Tajemnicze coś, co rodziło się dzięki wzbudzonym przy okazji afektom. Obrazy Palczaka są oszczędne kolorystycznie, dominują zgaszone barwy jakby przyprószone szarością, nadające scenom nastrój zmęczenia, melancholii i nomen omen wypalenia, bo na wielu płótnach pojawia się dym i ogień. Pejzaże są czasem opustoszałe, czasem pojawia się samotny człowiek, a właściwie zawsze samotny mężczyzna, bo na obrazie nie ma kobiet. Niekiedy turla śnieżną kulę, niekiedy stoi czy idzie lub po prostu rozkłada ramiona, a niekiedy także po prostu staje w płomieniach lub się wiesza.
Bohaterami są także worki na śmieci, stare samochody, śnieżne bałwany i zwinięte węże ogrodnicze, zmieniające się w mandale. To niełatwy świat, w którym człowiek zmaga się z samotnością, zagubieniem, niezrozumieniem, brakiem powinowactwa z czymkolwiek. Obcość tego wokół dojmuje i udziela się patrzącemu, który niespodziewanie sam dla siebie staje się misfit, niedopasowany do niczego, nie rozpoznając niczego wokół jako już oswojonego. Drzewa nie mają liści, ziemia pokryta jest śniegiem, nic nie wzrasta, nie rodzi się. Zatrzymało się i trwa, powtarza się jak na filmie Dzień Świstaka. Znaleźliśmy się w pętli czasowej, a ta niespodziewanie zaciska nam się na szyi. Tkanka świata, kiedyś zwana pejzażem, jest nieprzenikniona. Nie można się w nią wpleść. Coś nieodwołalnie się skończyło i ciągle powraca jako skończone. A na narodziny czegoś nowego nie ma widoków.
Tych wymiarów w tym malarstwie jest bardzo wiele, o niektórych mówiłem wcześniej, a teraz chciałem tylko przywołać tę męskość, która twardo stąpa po okolicach Sanu i, i, i generuje i tworzy te, te wyobrażenia, które wprawdzie w naturze są osadzone, ale, ale wychodzą z kultury. Wychodzą z kultury i to kultury malarskiej, kultury nowoczesnych mediów, kultury filmu, fotografii. Zachęcam bardzo do tego, jak tytuł wystawy podpowiada, żeby, żeby się przyglądać i patrzeć na te obrazy. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze raz bym chciał wszystkim podziękować i także bym chciał podziękować moim modelom i ludziom, dzięki którym to powstało, bo to auto się samo nie rozwaliło, to było wszystko malowane. Także wszystkim dziękuję <laughs> jeszcze raz. Zapraszam na, na rozmowę.